Dzień dobry, poranek w Chiangsaen. Znowu te same kokosowe ciacha za 2,60 i pędzę zaraz na Złoty Trójkąt, gdzie mam jakieś 10 km, więc zaczynamy. Każdy sobie musi zrobić zdjęcie w Złotym Trójkącie, ponieważ jestem w wyjątkowym miejscu, gdzie spotykają się granice trzech państw. Laosu, Birmy i oczywiście ja jestem w Tajlandii. Normalnie można też przepłynąć rzeką Mekong do pobliskich wiosek, na przykład w Laosie, ale teraz, jak wiecie, jest to niemożliwe ze względu na zamknięcie granic i politykę tutaj państw. Otóż to miejsce jest znane nie tylko ze względu na wyjątkowe położenie. Aha, jeszcze kilkadziesiąt kilometrów stąd jest chińska prowincja Yuan. Yuan. Przepraszam, nie wiem, jak to się czyta. Ponieważ Złoty Trójkąt to przede wszystkim miejsce sławne z produkcji opium. Na przełomie lat 80. i 90. XX wieku ten obszar Złotego Trójkąta, który ma aż jakieś 350 tysięcy kilometrów kwadratowych, właśnie tutaj wzgórz trzech państw, odpowiadał aż za 70% produkcji opium na całym świecie. A później oczywiście produkuje się z tego narkotyk zwany heroiną. A poza tym, co się znajduje w tym miasteczku zwanym Golden Triangle Park? Widzę, że tam można sobie iść na łódkę. Zaraz spytam o te łódki, czy pływają. Ale tu oczywiście <laughs> jest bazar, przez który trzeba przejść. I dochodzimy do pomnika Wielkiego Buddy oraz no, takich, wiecie, tajskich, trochę kiczowatych atrakcji <laughs> kolorowych. Można powiedzieć, że nawet po pamiątkach widać trochę wpływy innych państw. Nie widziałam wcześniej takich haftowanych torebeczek ani koszyczków z pomponikami. Na pewno to są jakieś wpływy birmańskie albo laotańskie. <laughs> Sawadika. Is this Thai style or Myanmar style? Myanmar. Okej, no widzicie. To są stroje Z Mjanmy. To wydaje mi się, że też. And these small bags are also from handmade from. Oh, okay. <laughs> Are you making it yourself? Wow. <laughs> To pani robi sama te torebeczki. <laughs> Fajne, co? Ciężki wybór. Czy ktoś chce być zdrowy, wspaniały, wszystko osiągać, bogaty czy szczęśliwy? Albo może wszędzie wrzucić pieniążka. I złoty Budda. Szkoda, że w sumie tymi baldachimami zasłonili widoki. To jest miejsce historyczne, więc moim zdaniem oczywiście warto tutaj przyjechać, ale samo w sobie nie jest jakieś urokliwe. <laughs> Po prostu bazar. Zapytałam pana, czy jest możliwość przeprawy łódką wzdłuż rzeki Mekong. Ale musi się zebrać grupa minimalnie 10 osób. Wzięłam od niego line'a i czekam na wiadomość. Może się uda. A jednak już się udało. Wskakujemy. Jak tu wejść? Tutaj. Hopsa. <laughs> Znowu z tajską wycieczką płynę. <laughs> Bilet na łódkę kosztuje 100 batów, czyli 13 zł. Nie wiem, ile będzie czasu trwało. Mam nadzieję, że warto. <laughs> Hello. <laughs>
You know that I'm the queen of overthinking. It's like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all.
Widać tutaj Laos i kasyno niby złote. Chociaż mówią, że tutaj wszędzie są po prostu pralnie pieniędzy w tej okolicy.
Please don't give up on me. At least give me a try. 'Cause you're the best thing, the best thing.
Cześć Laos, jestem już tak blisko. Ale nie mogę wejść na twój ląd.
Mała poprawka. To jest właśnie kasyno w Laosie, a te wcześniejsze złote kopuły to po prostu były urzędy imigracyjne. Ale to ma rozmach, co? I dopłynęliśmy, rejs trwał 20 minut. Wyjście na drugą stronę do innego kraju oczywiście nie było możliwe. Pani przewodniczka mówiła trochę po angielsku, więc pytałam się jej, czy jakby tutaj problem nadal występuje w Tajlandii i czy można gdzieś zobaczyć uprawę maku. A ona mi wskazała po prostu Muzeum Opium, żebym tam sobie poszła. <laughs> Nie rozumiała w ogóle, o co mi chodzi. Ja mówię, nie, nie, że ja chcę jechać w góry, zobaczyć jakieś uprawy. A ona, tu jest muzeum. Aha. <laughs> Właśnie, zostało mi do zobaczenia muzeum, ale to duże, multimedialne, niestety w poniedziałki jest zamknięte, więc idę do mniejszego House of Opium. Mnisi sobie przyszli na herbatkę. <laughs> Pani jednak mnie też poczęstuje.
บอกเขา
<laughs> Dobra. Biorę.
เราจะได้กลับไปคุย เขาได้
นะคะ ถ้ากินดีโทรสั่ง ค่ะ เคอรี่ส่งถึงวัดนะคะ ตัวนี้350
To jest taka zielona herbatka. Pyszna.
บาทค่ะ คนละวัด
Chętnie bym sobie taką kupiła.
อาจารย์ก็มาจากอีสาน
ค่ะ
Tylko nie mam gdzie jej parzyć.
แต่มาจากเชียงราย
อ๋อค่ะ ไม่ เป็นไร เพราะ ว่าเผื่อว่ามีงานวัดอะไรอยากใช้ชาอะไรเงี้ยโทรสั่งเลยได้
<laughs> Ale naprawdę dobra. Skusiłam się jednak na zieloną herbatę w proszku, czyli matchę, którą uwielbiam, a w kawiarniach jest ona strasznie droga, więc już się nie mogę doczekać, kiedy ją sobie zrobię w Bangkoku, w moim mieszkanku, którego nie mam. <laughs> I ostatnia sprawa do załatwienia to chyba spodnie długie. Nie mam tutaj wyboru za bardzo, tylko te typowe tajskie za 100 batów, czyli 13 zł, ale jadę w górę i muszę mieć coś dłuższego, bo nie mam, taka jestem mądra. Tak w skrócie, to opium pojawiło się najpierw w okolicach Morza Śródziemnego, a później zostało przetransportowane przez Aleksandra Wielkiego głównie do Chin i Indii. Później niestety to spowodowało konflikty między państwami i Chiny jakby przestały być producentem takim największym opium i to zostało przeniesione właśnie do Złotego Trójkąta Tajlandii, Mjanmy i Laosu. Jednym z plemion, które produkowało opium, było Akma, tybetańsko-birmańskie, które przybyło do Tajlandii jakieś 100 lat temu. To jest ich typowy strój. To jest też kolejny przykład plemiona, które ma swoją wioskę w Tajlandii i można tam jechać i za opłatą po prostu wejść.
Więc oczywiście kwestia sporna dotycząca etyki takich miejsc, o czym mówiłam też w poprzednim odcinku o plemieniu Karen. Takie ładne kwiatki z tych maczków, a tyle problemów spowodowały. Podobno taka pozycja leżąca na boku jest najlepsza do palenia opium. Pan tutaj ma fajeczkę i pokazuje, jak to robić. Trzeba poczekać, aż opadną kwiaty, zostaną same główki. Następnie zrobić na nich nacięcia i później wycieka z nich tak zwany sok mleczny, z którego się produkuje właśnie opium. A tutaj już wysuszone. Inne plemiona tybetańskie i birmańskie, które zajmowały się produkcją opium, to Hmongowie oraz Lahu. Wagi, na których odmierzono odpowiednie ilości, a tak przechowywano w takich fajnych kapsułach. Różne rodzaje fajek, ale bez demonstracji niestety. <laughs> Plemiona wykorzystywały opium również jako afrodyzjak oraz działanie przeciwbólowe. I do tej pory produkuje się leki na bazie opium, na przykład bardzo mocny środek morfinę oraz kodeinę, słabszy, który może nie wiecie, ale często jest w lekach przeciwkaszlowych, takich głównie na suchy kaszel można kupić w tabletkach. Można sobie kupić ciasteczka z makiem, bo opium ogólnie jest kontrolowane, zakazane, ale takie ciasteczka zawierają bardzo mało takiej substancji, więc nie zostanie wykryte. Takie malutkie to muzeum, ale akurat żeby się czegoś ciekawego dowiedzieć. Ogólnie Tajlandia twierdzi, że oficjalnie poradziła sobie z problemem produkcji opium, a Laos i Myanmar nie. Chociaż czasami dalej są wiadomości ze świata, że do Chin napływają nowe dostawy z tego regionu. I ogólnie osobą, która rozsławiła Złoty Trójkąt i produkcję opium, był król opium, tak zwany, nazwany Kung San. On twierdził, że chce wyzwolić swój kraj i pomóc mu, żeby był bardziej bogaty. Ale później sam się oddał właśnie już w ręce rządu i w 2007 zmarł. I za jego panowania, powiedzmy, <laughs> 90% produkcji pochodziło właśnie stąd. Teraz wydaje mi się, że króluje Afganistan. W tym temacie, a ja wsiadam na skuterek i jadę dalej. A gdzie? To zaraz się przekonacie, bo przede mną naprawdę długa droga.
A przed drogą oczywiście obiad, ryż z warzywami smażony za 60 batów. Tylko najgorsze jest to, że nie mam noclegu w górach. Nikt tam nie odbiera telefonów. Nie wiem, czy jechać w ciemno. Takie trochę ryzyko, powiem szczerze. Nie wiem, co zrobić. Zaraz to przemyślę. To jeszcze oczywiście paliwo przed trasą. Pełny bak, 90 batów. <laughs> Załadowany znowu. Prawie 100 km w 2 godziny. Damy radę? Damy! Jedziemy. Te chmury nie wyglądają dobrze. A jeszcze taki kawał drogi. W ogóle to chyba moja pierwsza tak długa trasa <laughs> skuterem, na którą się porwałam. Ale widzicie, małymi kroczkami później może w końcu Azję przejadę, tak jak planowałam kiedyś.
Let me go, let me say everything is not okay. Can't recognize you anymore.
Połowa drogi za mną, jeszcze tylko 50 km i na razie ona jest całkiem łatwa. Spodziewałam się bardziej górzystych terenów, ale może zaraz się zmieni tam gdzieś przy końcu. Ale dam radę, bo mam skuter, jak wiecie, 125. Ludzie mi radzili, żebym wzięła 150. Ale takim też na pewno da radę pojechać. Z plecakiem, jak widzicie, jest okej. Chciałam sobie stanąć na chwilę, ale niestety. Muszę go teraz jakoś podnieść. Ech. Okay. I think it's not stable. Oh. Uh-huh.
Tak to jest, jak się człowiek zapatrzy, chce zrobić zdjęcie, jak ma takie widoki, <laughs> aż się skuter przewraca z wrażenia. <laughs> Ale jest dobrze. Co tam słychać? <laughs> Gdzie masz koleżankę? Tam dalej? <laughs> Niestety, ale noclegów tańszych niż za 500 batów tutaj nie ma w okolicy. Były tylko za 500 albo za 1000. Więc wzięłam taki przypadkowy, który się nazywa Ali. <laughs> Ładny niebieski kolor. <laughs> Ale ma naprawdę fajny widok z drugiej strony. Zaraz wam pokażę. W środku mam już dosyć ciemno, ale wychodzę na balkon i mam piękne góry. Wow. Ale widok. Podjechałam pod tajską knajpę. <laughs> Dzieciaczki się bawią. Ogólnie tak, to miasteczko nie wygląda aż tak źle. Co prawda nic tu nie ma poza trzema sklepami i trzema knajpkami. Ale o to chyba chodzi, bo po to tutaj przyjeżdżamy, żeby rano podziwiać widoki. O, dziewczynka ucieka, chyba się wstydzi. To kończę w takim razie już ten odcinek pad thaiem za 7 zł. Marta jak zwykle je. <laughs> I w ogóle jak sprawdzałam wcześniej noclegi, na przykład na Agodzie czy na Bookingu, to tutaj w okolicy nic nie wyskakuje, a tak naprawdę jest parę domków, więc widocznie właściciele nie korzystają z tych systemów do rezerwacji, więc trzeba albo dzwonić osobiście, albo przyjechać się dogadać. No teraz oczywiście nie ma ludzi, więc nie ma problemu, żeby coś zarezerwować, ale tak to radzę wcześniej dzwonić i pytać. Więc ja sobie życzę smacznego, a Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o subach, łapkach w górę i widzimy się jutro na szczycie góry Phu Chi Fa. Pa, pa!